Weszliśmy w nowy rok. Kolejny nowy rok naszego życia. 2026. Na początku chciałem wam życzyć, żeby to był dla was rok nie taki, jaki sobie wymarzyliście. Nie taki, jaki sobie zaplanowaliście. Uhu, kontrowersyjnie. Chciałbym wam życzyć, żeby to był dokładnie taki rok, jaki wymarzył i zaplanował sobie dla was Pan Jezus. Niech Jego plany się zrealizują w naszych życiorysach. Bądź wola Twoja, w końcu się modlimy, prawda? Nie moja. Nie przeszkadzajmy w tym 2026 roku Panu Jezusowi działać, jak On sam chce. A to będzie oznaczało dla nas szczęście, świętość. Dzisiejsza Ewangelia, tak zwany prolog Ewangelii Świętego Jana, to streszczenie planów Boga i realizacji tych planów w 100%. Bogu nic się nie wymknęło spod słowa, spod kontroli. Offczarek! Kiedy będziecie dziś słuchali tej Ewangelii, nie przysypiajcie. Wiem, że to znacie, wiem, że już to słyszeliście, ale postarajcie się skupić. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. O czym Jan stara się nam opowiedzieć? Że jeśli chcemy wiedzieć, jak się wszystko zaczęło, czasem pewnie zdarza się nam leżeć w łóżku, patrzeć w okno i myśleć, jak to było z tym początkiem świata, początkiem wszechświata. Nie sięgamy tam lunetami, nie doskakujemy badaniami, nie latamy statkami kosmicznymi. Każdy naukowiec ma jakieś tam swoje pomysły. A Jan pisze, słuchajcie, na początku był Bóg. On był początkiem, on był sensem. Wokół niego budujcie wszystkie swoje wyobrażenia o początku czegokolwiek. Tak samo jak na początku był Bóg, tak samo na początku był Chrystus, Słowo, bez którego nic z tego, co się wydarzyło, by się nie stało. To Chrystus jest życiem i światłością. Myślicie o początku życia? Myślcie o Chrystusie. On jest życiem i światłością, której nie pokona żadna ciemność. Albo światłości nie jest w stanie pokonać żadna ciemność, ale zgodzimy się, że na świecie jest mnóstwo zła, grzechu, ciemności. Bóg tak tego nie zostawia.
Ewangelista Jan pisze o Janie Chrzcicielu, o proroku, który stanął na granicy Starego i Nowego Testamentu i zapowiedział przyjście światłości, Chrystusa na ten świat pełen mroku. Nie Jan był światłością, miał on tylko wskazać, kto nią jest. Kto? Jezus Chrystus. Tak jest! Pan nasz Jezus Chrystus jest światłością, która przychodzi w nasze ciemności. Bóg odwieczny, wszechmogący, przepotężny schodzi na ziemię, by dać nam wyjście z grzechu. Przychodzi ten, przez którego cały świat został stworzony. I co? Jan pisze, że świat go nie poznał. Setki lat wyczekiwany Mesjasz przychodzi na ziemię i ludzie go nie poznają. Dlaczego? Bo nie tak go sobie wyobrażali. Nie wpisał się w schemat. Jakie to smutne, że Jan pisze, światło przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Chrystus Jezus przychodzi do stworzonego przez siebie świata, do stworzonego przez siebie człowieka, żeby go ratować. A co człowiek mówi Chrystusowi? Nie chcę cię. Odejdź. Nie przyjmuję ani ciebie, ani twojej nauki. Co Bóg mógł zrobić więcej? Jednak Jan pisze dalej i robi się nieco więcej nadziei. Wszystkim jednak tym, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Mamy moc bycia dziećmi Bożymi. Słyszycie to? Nie dlatego, że należymy do jakiejś rodziny, jakiegoś państwa, narodowości, czy dlatego, że mamy jakieś wielkie predyspozycje. Z Chrztu Świętego mamy moc bycia dziećmi Boga, Boga Wszechmogącego, który zamieszkał między nami. Każda łaska, którą otrzymujemy, jedna po drugiej, to łaska wypracowana przez Chrystusa. Święty Jan Ewangelista chce nam pokazać, że cała historia wszechświata jest skupiona wokół Chrystusa Jezusa. Słowa. Całe Słowo Boże, Biblia, jest skupione wokół Jezusa Chrystusa. Cały Kościół, całe nauczanie Kościoła jest skupione wokół Jezusa Chrystusa. Tak samo ma być z moim i twoim życiem. Ma być skupione wokół Jezusa Chrystusa. Słowa, przez które wszystko się stało. I na początku wszechświata. I wczoraj, u ciebie w domu.
Bogu nic nie umyka. Bóg nie przegrywa. Nawet jeśli odnosisz takie wrażenie, to nie widzisz wszystkiego. No nie znasz przecież zakończenia. To Bóg je trzyma w swoich rękach. Dlatego to Jego plany na moje i twoje życie są najważniejsze. Naszym zadaniem tylko i aż jest codziennie od samiuśkiego rana mówić Mu: tak, zgadzam się na wszystko, co masz dla mnie, bo ufam Tobie, a nie sobie. Tego wam życzę w tym nowym 2026 roku. Ufajcie Bogu, a nigdy się nie zawiedziecie. Mimo że koniec, plansza końcowa, jutro zaczniemy wszystko od nowa. Możesz więc zrób to, bo się lubimy. Zostaw komentarz, daj łapkę w górę i prześlij film dalej. Czy ja kleję rymy? <laughs>